Także moi drodzy, co do pokazania twarzy, no to do końca tego tygodnia na kanale powinien pojawić się film, w którym to zrobię, gdyż pod ostatnim filmem, tak jak właśnie mówiłem, dobiliście trzy tysiące łapek w górę, no i co, obietnica to obietnica, także po prostu subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby tego nie przegapić. A w dzisiejszym filmie przedstawię wam kilka ciekawych informacji na temat nadchodzących bossów do Fortnite'a oraz właśnie będziemy udawali nowego bossa kosmitę w Fortnite'cie. Jeżeli jesteś tutaj nowy lub nowa, to możesz zostawić subika z dzwoneczkiem i też fajnie by było, jakbyś polubił ten materiał. A ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Także na samym początku szybko kupujemy skina, którym dzisiaj będziemy trollowali, także wchodzimy w sklep z przedmiotami. Oczywiście pamiętajcie o moim kodziku twórcy, czyli hexo trzydzieści dwa. No i teraz schodzimy sobie na dół i tutaj mamy skina, którym dzisiaj właśnie będziemy trollowali i będziemy go udawali w Fortnite. Także kupujemy go oczywiście z kodzikiem. No i moi drodzy, przechodzimy sobie do odcineczka. Także dobra, moi drodzy, lecimy teraz na siorbane szuwary i właśnie koło tej miejscówki znajduje się portal do serialu czy filmu, z którego jest właśnie ta postać, którą gram teraz i po prostu będę, że tak powiem, udawał nowego bossa. I na samym początku, moi drodzy, porozmawiamy sobie na temat pewnego właśnie bossa, o którym większości z was nie wie lub zapomniało, a najdokładniej o bossie Mystic. Także generalnie Mystic to boss, który miał zostać dodany za czasów jeszcze, z tego co kojarzę, właśnie Tony'ego Starka, czyli po prostu tego sezonu, gdzie był dostępny Iron Man. No i generalnie no to właśnie ten boss Mystic miał mieć dostępne właśnie takie itemki jak podwójne Uzi. No i generalnie, moi drodzy, no to finalnie ten boss no po prostu nie został dodany. Nie wiem dlaczego, gdyż według mnie była to naprawdę dobra propozycja. No i generalnie no to ślad po nim przepadł. Aż do ostatniego czasu, w którym to właśnie Epic Games przypadkiem przywróciło Uzi. Uzi jest bronią, która w ogóle miała być dodana na pole bitwy, lecz finalnie Epic Games cały czas coś z nim kombinuje. Raz je dodają, raz usuwają i finalnie nikt nie wie, o co z tym chodzi. No i generalnie no to w sumie wątpię, że w tym sezonie właśnie powróci ten boss, ze względu na to, że jest to właśnie, że tak powiem, boss, który mógłby być dostępny bardziej w tamtych czasach, gdyż w tym sezonie w sumie jakoś zbytnio go nie ma w fabule i tak dalej, także finalnie wydaje mi się, że jest to mało prawdopodobne. Lecz mógłby on zostać dodany jako N P C właśnie na przykład do, że tak powiem, e, po prostu Fortnite'a i mógłby on wtedy sprzedawać nam właśnie tą broń jako taką egzotyczną. Także dobra, moi drodzy, mamy tu jakichś przeciwników. Kurde, chłop jaki mi wali laser. Git, dobra. Udało się, moi drodzy, także chyba mamy czystą miejscówkę, choć w sumie nie taki jest cel tego całego challenge'u. Wydaje mi się, że jest to całkiem ciekawe. Jeżeli chcecie więcej właśnie takich materiałów, to po prostu zostawcie tutaj łapkę w górę. No i generalnie, no to w sumie, jeżeli wejdzie jakiś nowy, że tak powiem, nowa kolaboracja, na przykład Fortnite'a z czymś tam, no to może z- zrobię jeszcze raz coś takiego. Także w ogóle, moi drodzy, no nie wiem jak wam to powiedzieć, ale niedługo po prostu pokazuję twarz. O tym już chyba wiecie. Dobiliście trzy tysiące łapek w górę, no i obietnica to jest obietnica, nie?
Film powinien się, jak już mówiłem na samym początku, yy, pojawić do końca tego tygodnia i wydaje mi się, że w sumie wszystko git. Osobiście mi się wydaje, że nikogo tutaj nie będzie i finalnie to wszystko się nie uda, ze względu na to, że no w sumie troszeczkę słabo zrobiłem. Ale dobra, spróbujemy, może coś z tego wyjdzie jednak. Dobra, także jesteśmy koło tego portalu. Tu jest w ogóle portal do właśnie tego filmu, czy tam serialu, nie wiem. Ale po prostu udajemy sobie właśnie tą emotkę i będziemy sobie tak chodzili, że tak powiem, jak ten boss. Dobra, także lecimy sobie z drugą giereczką, no i znowu mamy właśnie bus koło w sumie tej miejscówki, także wydaje mi się, że wszystko git. Teraz polecimy sobie troszeczkę inną taktyką i na samym początku polecimy sobie nie na siorbane, tylko bardziej tutaj, żeby ludzie z siorbanych mogli jeszcze do mnie podejść. A teraz, moi drodzy, na temat pewnego bossa, o którym zapewne w większości z was wie. Chyba wiecie, kim jest Thanos, no i pewnie myślicie sobie, że jest to jakiś żart czy coś takiego. Nie, ostatnio w plikach gry została zaktualizowana właśnie jego tekstura, a bardziej w sumie ciało wielkości Thanosa. No a w sumie co może być tak duże jak Thanos? No chyba tylko Galactus. Ale wątpię, że Epic Games dodałoby bossa Galactusa. No i generalnie no to gracze spekulują, że właśnie w grze może się pojawić właśnie Thanos i to właśnie ze swoją rękawicą. Osobiście wydaje mi się, że jeżeli już zostałby on dodany jako jakiś boss, N P C czy coś takiego, no to finalnie no raczej nie był on ze swoją po prostu rękawicą, gdyż no ta rękawica była zbyt O P za czasów właśnie, gdy jeszcze była w grze. No i generalnie raczej jak już by on został dodany jako boss, no to wydaje mi się, że byłby on z czymś innym. Generalnie no to też może być taka opcja, że po prostu do gry powróci właśnie tryb z Thanosem i możliwe, że niektórzy z was w niego nie grali. Ja osobiście swoją drogą grałem i tryb był według mnie naprawdę, naprawdę kozacki i swoją drogą chciałbym, żeby on powrócił. Także może też niedługo na kanale pojawi się jakiś film, w którym dam wam więcej informacji, bo są to takie, że tak powiem, lekkie przecieki, które ostatnio znalazłem, ale możliwe, że uda mi się coś jeszcze poszperać i w sumie wtedy znajdę dla was po prostu coś więcej. Także na samym początku, moi drodzy, szybko zbieramy jakieś bronie. Myślę, że tutaj jeszcze sobie weźmiemy tą skrzyneczkę i po prostu idziemy pod ten portal, żeby nie było. E, dobra, tyle wystarczy. Także dobra, lecimy sobie tutaj. No i po prostu zaczynamy. Bierzemy jakąś emotkę, może jeszcze coś postrzelam, żeby nie było.
Nie! Tak nie miał wyglądać ten challenge, widzowie. No co, tak to czasami bywa. Czasami musisz, że tak powiem, coś zrobić, żeby coś zrobić. Także moi drodzy, co do bossów, o których jeszcze możecie nie wiedzieć, no to w sumie takich nie ma. Ale wydaje mi się, że niedługo na pole bitwy powinien zostać dodany jakiś, ze względu na to, że dwóch bossów w całej grze to wydaje mi się, że jest to troszeczkę za mało. Mamy bossa właśnie Predatora oraz Mandaloriana. No i osobiście wydaje mi się, że jest to za mało. Nie wiem dlaczego, ale w tych starszych sezonach mieliśmy po pięć bossów nawet i to mi się wydawało lepsze, a w tym mamy tylko dwóch i jest troszeczkę tak nudno. Także miejmy nadzieję, że niedługo Epic Games wprowadzi jakiegoś nowego bossa, a my zabieramy się za dalsze trollowanie i w sumie to na razie nam nie wychodzi, ale może się uda. Jak już tutaj jesteśmy i tu raczej nikogo nie ma, bo kto by był w takiej strefie nasiorbanych? Dobra, już nie wyszło. No jo. Przepraszam, przyjacielu, ale naprawdę <laughs> nie spodziewałem się. Ja mam w ogóle rakietnicę ten typ. Nie przeładowywuj nawet. Dobra, git. A, no chyba, <laughs> chyba, że tak się stanie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Niestety, ale nie udało się nikogo strollować i finalnie no to nikt nie uwierzył, że jestem nowym bossem, który po prostu został dodany do Fortnite'a. Także mam nadzieję, że informacje, które wam dzisiaj przekazałem na temat nowych bossów, są w sumie dla was troszeczkę przydatne. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, to zostawcie tutaj łapkę w górę. No i co? Miłego dnia, do zobaczenia i cześć!